W każdy poniedziałek o czternastej piętnaście Radio Zachód Interwencje. Magazyn lubuskich dziennikarzy społecznych. Lokalne problemy mieszkańców. Konfrontacje stanowisk. Próba mediacji. Masz sprawę, o której opowiesz na antenie? Przyjedziemy do Twojej miejscowości. Dzwoń sześć sześć pięć zero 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 sto trzy. Radio Zachód Interwencje. W poniedziałek o czternastej piętnaście na sto trzy i sto sześć F M oraz zachod kropka p l.
Elżbieta Samsel-Czerniawska, znajdujemy się dzisiaj w Ochli przed budynkiem nowo wybudowanej przychodni. O tę przychodnię mieszkańcy starali się od bardzo wielu lat. Najpierw nie było pieniędzy, a później, kiedy Ochla połączyła się z Zieloną Górą, mieszkańcy dostali rządowe pieniądze. Zdecydowali się na to, żeby te dwa miliony przeznaczyć właśnie na przychodnię. Niestety ich radość nie trwała długo, ponieważ podmiot, który realizuje tutaj świadczenia medyczne, zdecydował, żeby wycofać się z umowy. A są ze mną pani Dorota Bojer, sołtys Ochli.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pan Paweł Topik, radny miasta Zielona Góra.
Dzień dobry.
Pani Joanna Branicka, rzecznik Lubuskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia.
Dzień dobry.
Pan Paweł Bukowski, dyrektor Zakładu Gospodar- Gospodarki Mieszkaniowej w Zielonej Górze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pan Jakub Szczepański, lekarz.
Dzień dobry państwu.
I mieszkańcy, pan Zbigniew Sienkiewicz.
Witam.
Pani Wanda Madaj.
Dzień dobry.
Pani Helena Świąder.
Dzień dobry.
Pani Anna Krynicka.
Dzień dobry, Krycka.
Pani Zdzisława Madaj.
Dzień dobry.
Pani Filipiak Maria.
Dzień dobry.
I pan Piotr Madaj.
Tak.
Zacznę od pani rzecznik Narodowego Funduszu Zdrowia. Jest u państwa pismo.
Tak, potwierdzam, że do Lubuskiego Oddziału Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia wpłynęło pismo z podmiotu Livia Med spółka z o o, informujące o zakończeniu działalności tutaj właśnie w tym miejscu w Ochli. To pismo zostało pozytywnie rozpatrzone, ponieważ jedna ze stron może umowę wypowiedzieć, także świadczenia w tym miejscu udzielane są do końca marca.
Jeżeli chodzi o świadczenia w tym miejscu, jest z nami pan doktor, który pracował tutaj w tej przychodni. Proszę powiedzieć, są mieszkańcy, nie ma, jak to wygląda?
Pracuję do końca marca, nadal pracuję, zresztą tutaj widzę twarze swoich pacjentów. No, panie redaktor, szanowni państwo, ewidentnie od momentu, kiedy zacząłem tutaj pracę, widać, że nie było tutaj lekarza rodzinnego, nie było tutaj ośrodka zdrowia. Pacjenci potrzebowali diagnostyki, wiele osób też przeszło tutaj w tej przychodni diagnostykę z no, takim efektem, że musieli podjąć dalej leczenie kliniczne, często leczenie w szpitalu, co pokazuje tylko potrzebę tego, żeby był taki ośrodek zdrowia, żeby była taka przychodnia, żeby pacjenci mieli bezpośredni dostęp.
Więc, więc ja się już nawet czuję związany tutaj też z państwem. No widzimy się też regularnie, planuję leczenie państwu. Niektórzy mają też pacjenci pomawiani wizyty na maj, na czerwiec, no ponieważ nie, niektóre leczenie wymaga tego, monitorowanie parametrów krwi, lipidogramu, więc, więc to robimy. No, mamy nadzieję, że będzie można dalej prowadzić ten ośrodek zdrowia i pomagać pacjentom z Ochli, ale nie tylko, bo jest też dużo pacjentów z Zielonej Góry, które wybierało tą konkretnie przychodnię.
Jest pan lekarzem, proszę powiedzieć jako lekarz, czy to jest ważne, żeby taka placówka była blisko mieszkańców?
Myślę, że tak. Myślę, że tak jak powiedziałem, szczególnie dla mieszkańców tutaj Ochli jest to szczególnie ważne, ale no, co widać przez lata, że nie było tutaj ośrodka P O Z, że mieszkańcy mieli dalej do tej Zielonej Góry i często jednak ta odległość sprawiała, że wielu chorób nie diagnozowali albo nie mieli odpowiednio szybko dostępu do tego lekarza. Tutaj się to zmieniło. Tutaj te badania też były realizowane dość szybko, u nas są krótkie kolejki, ale to też doceniają mieszkańcy, tak jak mówię, również okoli-, no, Zielonej Góry, którzy tutaj przyjeżdżają, wybierają leczenie w tej przychodni w Ochli.
Mhm, dziękuję bardzo. Pani sołtys, ja chciałabym, żeby pani powiedziała, dlaczego tak bardzo staraliście się o tą przychodnię.
No dlaczego? Z prostego powodu, bo mieszkańcy tego chcieli. Jeszcze w pierwszej kadencji od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dziewiętnastego już zaczęte były jakby działania, czyli przegłosowanie funduszy, bo <laughs> od tego musieliśmy zacząć i zebraliśmy taką kwotę, która przy kosztorysie wykonanym przez Urząd Miasta pozwalała na rozpoczęcie prac budowlanych i cieszyliśmy się ogromnie, że to się zaczęło. Budowa szła bardzo sprawnie, tutaj nadzór Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej był bardzo prosty, to naprawdę wszystko na tym etapie szło pięknie i cieszyliśmy się z tego ogromnie, że będzie ta możliwość tej naszej przychodni, bo dlaczego nie? Dlaczego my nie możemy mieć bliżej, szybciej, prościej, łatwiej, patrząc na to, że nie zawsze autobusem się dojedzie, trzeba się przesiadać i większość też mieszkańców jest wiekowych, teraz przypływają nowi z rodzinami, z dziećmi, co tylko nas cieszy bardzo, ale przez to są też większe potrzeby. I kiedy był pierwszy przetarg przeprowadzony, mieliśmy oferenta, wszystko poszło pięknie tak jak trzeba, tylko w ostatniej chwili jakby zanim tamten oferent zaczął tutaj u nas działanie, bo to nie jest prawda, że już drugi jakby odchodzi od nas, bo tamten po prostu nie podjął już tej działalności w naszym budynku, tak? Po raz kolejny został ogłoszony przetarg. Dziękuję tutaj panu prezydentowi Kubickiemu, bo stawkę czynszu tego najmu obniżył dla nas specjalnie, dzięki temu właśnie znalazł się ten <laughs> pierwszy oferent, ale później coś innego wybrał, a teraz mieliśmy drugiego oferenta, który już tu pewien czas pracował. Troszeczkę nas to zaskoczyło i zasmuciło ogromnie, bo my tu jako przedstawiciele naszych mieszkańców no robimy to, co oni sobie życzą, co chcą, a też to głęboko wierzymy, że to jest taka potrzeba, Jak najbardziej, no bo jak można nie chcieć mieć lekarza bliziutko, wręcz za płotem, tak, czy za bramą, gdzie można, proszę zobaczyć, mamy tutaj pacjenta naszej przychodni, który, który korzystając ze sprzętu rehabilitacyjnego przyjechał sobie po prostu dla nas tutaj na to spotkanie, a też po prostu się leczy. Dlatego całym sercem jesteśmy za tym i prosimy i chcemy nasze władze miasta o to, żeby nam pozwoliły dalej w tej formie ten budynek wykorzystywać, tak? No Ochla rośnie, jesteśmy częścią tego wielkiego miasta. Do tego wpisujemy się też w tą taką inicjatywę czy teorię piętnastominutowego miasta. Mamy szkołę, mamy, mamy przychodnie, mamy tutaj sportowe rzeczy, rozrywkowe, tak, bo i Zorza jest, działa sport, mamy salę tą sportową przy szkole i będziemy mieć przychodnię dalej, która spełnia te nasze najważniejsze podstawowe wartości, jakie dbanie o zdrowie, tak? I mamy tutaj pana doktora, który widać ma, jest pełen y, siły, witalności, młodości, wykształcenia i mam wrażenie, że uczucia do nas tutaj, że tak bardzo tego jeszcze chce, tak? Żebyśmy my tutaj razem z nim byli, a on dla nas. Dlatego o to prosimy i tylko tego chcemy, nic więcej.
Ochla robi się powoli noclegownią Zielonej Góry. Jak pani myśli, czy taka przychodnia może wpłynąć na kogoś, żeby chciał zamieszkać właśnie tutaj?
No tak, to już było. Już pierwsi mieszkańcy nie jeden raz się do nas zgłaszali i mówili, ja wybrałem Ochlę dlatego, czy wybrałam, bo wiem, że tu będzie przychodnia albo już jest, tak? No początki każdej przychodni, kiedy zaczynamy od zera pacjentów, są trudne, tak? Bo dobrze się przychodzi do pracy, kiedy mamy na przykład trzy tysiące pacjentów, no to tylko się pracuje. A my zaczynaliśmy i uważam, uważamy mieszkańcy też, że my to najgorsze już chyba mamy za sobą. Teraz tylko proszę nam dać pozwolić, wiadomo, to najwyższe władze naszego miasta y, muszą się do nas po raz kolejny przychylić. Będzie tylko lepiej, bo my dalej się będziemy angażować w to, żeby kolejni pacjenci do nas przybywali, żeby ta przychodnia już nie było, że a przeliczam, bo koszty jakieś mogą jeszcze mi przeszkadzać. Tak, mamy człowieka, który chce to pociągnąć, który jest pełen właśnie takiej siły witalnej i wykształcenia i, i szykuje dla nas tutaj naprawdę przyszłych swoich kolegów, przyjaciół, którzy będą to prowadzić z nim. Także to tylko chcieć tego, żeby było dalej.
Pani sołtys, wspomniała pani, że władze Zielonej Góry powinny się do tego przychylić. W jaki sposób konkretnie? O co chodzi?
No, te wszystkie takie formalności, te wszystkie sprawy, no, to są zawiłe rzeczy, tak, bo jeden, jeden temat popycha następny, tak, czy się wiąże z drugim i to niestety pewne rzeczy się nie przeskoczy, tak, formalności pewnych, ale jeżeli będzie to zielone światło, jeżeli w jakiś sposób dojdzie do tej rozmowy, umowy i, i przy, przyzwolenia nam na tą dalszą działalność, To wydaje mi się, że nie ma rzeczy niemożliwych, tak? A potrzeba opieki zdrowotnej dla mieszkańców, tak, naszej Zielonej Góry, naszego miasta jest chyba najważniejszą sprawą dla każdej władzy, jaka by nie była, czy na górze, czy na dole, <laughs> czy na prawo, czy na lewo. Także to jest najważniejsze i to się liczy. Nasi pacjenci po prostu chcą mieć tak dobrze jak do tej pory, tak, albo jeszcze lepiej, nie? Dlatego jest taka prośba wielka o przychylność.
Miasto reprezentuje pan Rafał Bukowski, dyrektor Zakładu Gospodarki, Gospodarki Mieszkaniowej w Zielonej Górze. Proszę powiedzieć, jak to będzie wyglądało z waszej strony?
Panie redaktor, no, tak naprawdę stanowisko prezydenta miasta Janusza Kubickiego nie zmienia się od samego początku. Od dwa tysiące pierwszego roku, gdzie tak naprawdę rozstrzygnął się, rozpoczął się proces, e, dzierżawy tego budynku, jest takie, że budynek ma być przychodnią lekarską, ma służyć, e, społeczności lokalnej i tutaj nic się nie zmieniło. Nie jest, e, dzierżawa tego budynku nie jest nastawiona w żaden sposób na zysk, bo tak jak pani sołtys wspomniała, kwota dzierżawy jest niewielka. E, także tutaj prezydent przychyla się do prowadzenia takiej działalności, aby faktycznie mieszkańcom, e, było lepiej, tak jak tutaj pan doktor wcześniej wspomniał. Ja dopowiem to, co powiedziała pani sołtys. Przetargów na, mm, dzierżawę tego budynku było sześć. Pierwsze dwa były bez skutku, ponieważ no, mieliśmy dość spore wymagania. E, tutaj każde wymagania w sumie ustalamy ze społecznością lokalną i dość duże one były, jak na początek działalności tej przychodni. E, zgłosił się w trzecim przetargu jeden kontrahent, który, tak jak pani sołtys powiedziała, nie podjął działalności. Rozwiązaliśmy z nim umowę i kolejne dwa ponownie były bez, e, bez rozstrzygnięcia. I w ostatnim przetargu tak zgłosiła się spółka Liwiamed, która rozpoczęła działalność, w, jak dobrze pamiętam, w połowie dwa tysiące drugiego, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i kontynuowała ją do dziś tak naprawdę.
Mhm. Pan mówił o wymaganiach, że obniżyliście te wymagania. Jakie one będą teraz?
E, Jeżeli tutaj pani sołtys, e, z panem Pawłem Towpikiem w konsultacji ze społecznością lokalną, e, nie będą chcieli ich zmieniać, to będą takie jak w poprzednim, e, przetargu, takie jak uzgodniliśmy dla spółki Liwiamed. Jeżeli nic się nie zmieni, e, jest szykowane w Zakładzie Gospodarki Mieszkaniowej do pani sołtys pismo w tej sprawie. Ono nie jest zależne ode mnie. My robimy tak naprawdę, e, takie wymogi, ja-, o jakie nas prosi społeczność lokalna.
Kwota dzierżawy tutaj to?
pięć złotych za metr kwadratowy jest dzisiaj. W przetargu, jak dobrze pamiętam, cztery dwadzieścia netto jest od metra jako stawka wyjściowa. Tak? Przy, y, powierzchni dwustu sześćdziesięciu metrów jest około tysiąca dwustu pięćdziesięciu złotych netto za, za dzierżawę tego budynku.
Problem jest też taki, że to świadczenie usług kończy się z, z końcem miesiąca. Żeby następna firma ewentualnie wystartowała do przetargu. Jak to wygląda? Na jakim etapie macie Państwo w tej chwili prace przetargowe?
Formalnie wygląda to tak, że w pierwszej kolejności Urząd Miasta musi wywiesić na, na swojej tablicy, na swoich stronach, na takim wykazie nieruchomości przeznaczonych do przetargu tą nieruchomość. Taki wykaz musi wisieć dwadzieścia jeden dni. Dopiero po nim ja mogę rozpocząć ogłaszanie przetargu, który też musi wisieć minimum czternaście dni. No tak naprawdę cała procedura przetargowa zajmuje, jak wszystko idzie dobrze, bez żadnych problemów, około półtorej miesiąca do podpisania umowy.
Mhm. Czy jest jakaś szansa, że to ruszy niezwłocznie?
Ech, nie wiem tak naprawdę, bo nie wiem, jaki będzie skutek samego przetargu.
Tak, ale chodzi mi o to, czy już Państwo macie przygotowaną tą procedurę, czy to już wisi na tych tablicach, o których Pan mówił.
Dzisiaj wiem, że w urzędzie jest szykowany dokument, który będzie wywieszony jako ten wykaz właśnie tej nieruchomości, to ogłoszenie. Nie wiem, mam nadzieję, że może jutro, może pojutrze to nastąpi, no i będzie się czas odliczał.
Ja bym chciała teraz zapytać mieszkańców, faktycznie jest taka potrzeba, żebyście mieli tutaj przychodnię?
Naturalnie, że tak. Wszyscy tu, mieszkańcy, którzy mieszkają, mają wygodę. Jest blisko, można dzwonić, w każdej chwili się podjeżdża, nie trzeba jeździć do miasta. Poza tym wielu z nas wypisało się kiedyś z miasta od lekarzy rodzinnych i przeniosło się tu. I teraz nie wyobrażam sobie, żeby znów się wypisywać i znów szukać lekarza rodzinnego gdzieś w mieście. Wszystkim jest nam po prostu wygodniej. Usługi tu były i są dobrze robione, więc nie ma tematu. Powinno to działać i musi to działać.
To był pan Zbigniew Sienkiewicz, a ja bym chciała teraz zapytać pana Piotra Madeja. Panu łatwo by było dojechać do lekarza w Zielonej Górze?
Nie, nie, niełatwo, bo musiałem, bo dojść na przystanek nie dojdę, a z wózkiem jechałem do, przy przystanku państwo pytkowscy są, zostawiałem wózek, bo w, w autobusie manewru <laughs> takiego, żeby zakręcać czy tego, to tym wózkiem nie da rady. No i dopiero, a różnie było, bo kilku lekarzy, specjalistów, także trudno. Jeden bliżej przystanku, drudzy dalej, a ta przychodnia to jest dla mnie to, to naprawdę zbawienie, żeby była i tego. Czy, no.
Proszę powiedzieć, jak często korzysta pan z usług medycznych?
Nie rozumiem?
Jak często korzysta pan z usług medycznych?
No dość często, bo i leki, i, i tego. W każdym razie kilka chorób mam, a to, a to nie jest takie proste.
Pani Maria Filipiak, jesteście zdesperowani, żeby ta przychodnia tutaj była.
No oczywiście, że tak. To jest dla nas no, coś wspaniałego. Nie trzeba jeździć, nie trzeba. Teraz jeszcze jak Ochla H dwa, H dwa Ochla się otworzy, to będzie jeszcze ciężej z przejazdami, z tym wszystkim. To dla nas to jest no, zbawienne.
Pani Zdzisława Madaj, proszę powiedzieć, e, dlaczego właśnie tutaj? Macie przystanek.
To nic, ale nie mamy samochodu, wiek mamy swój, mój mąż był chory, lekarze przyszli do domu, także leżący nie mogłam ani przywieźć, ani co, także bez przychodni jest u nas bardzo ciężko, bardzo ciężko. Ja sama chodzę też co dwa miesiące do lekarza.
Pani Anno, a co pani uważa?
No też wypisałam się ze swojej przychodni i teraz gdzie szukać? Także bardzo by było nam szkoda, żal, że tak by się stało, nie?
To wszyscy mówicie jako mieszkańcy jednym głosem?
Tak. Moim, moim zdaniem, że jeśli, jeśli niech się coś w Ochli dzieje, jeśli jest, niech już będzie. Tak, dziękuję.
Pani często korzysta z porad?
Tak, często, co miesiąc, co miesiąc, bo mam cukrzycę, mam chory kręgosłup i muszę z lekarzem porady, żeby udzielał porady.
Wróćmy do pani Joanny Branickiej. Jak to wygląda, proszę mi opowiedzieć, jeżeli w tej chwili nie będzie tutaj przez miesiąc czy półtora, zanim przetarg zostanie rozstrzygnięty podmiotu świadczącego usługi, czy mieszkańcy po przepisaniu się do innego lekarza, na przykład w Zielonej Górze, w momencie, kiedy ten podmiot zacznie tu działać, będą mogli tu wrócić?
Oczywiście, że tak. Nie wiemy, jak długo będzie, jeżeli będzie w ogóle przerwa tutaj w udzielaniu świadczeń, jak długo ona będzie trwała, wiadomo, zdrowotnie różne są sytuacje. Dlatego warto wybrać jakiś podmiot podstawowej opieki zdrowotnej, taki najbliżej miejsca zamieszkania, tam złożyć deklarację i później, jeżeli okazuje się, że tutaj było bliżej, tutaj było lepiej, można się przepisać. Przepisanie jest bezpłatne, ponowny wybór lekarza jest bezpłatny. Raz w roku można go dokonać, także zachęcamy do korzystania z takiej możliwości. Przypominamy też, że jest nocna i świąteczna opieka, z której też można korzystać, ale to oczywiście po godzinie osiemnastej i w dni wolne od pracy. No ale liczymy na to, że tutaj jak najszybciej ta praktyka będzie działała. Przypomnę, że procedury do rozpoczęcia takiej działalności nie są skomplikowane. Tutaj nie ma trybu konkursowego, jest, składany jest po prostu wniosek. Wniosek może być złożony w każdym momencie. Najlepiej, żeby to było do dziesiątego każdego miesiąca. Wówczas pozostaje nam około dwudziestu dni na procedowanie tego wniosku i jeżeli jest wszystko dobrze, jest on pozytywnie rozpatrzony, to już od następnego miesiąca nowy podmiot mógłby tutaj działać.
tysiąc sto, około tysiąca dwieście osób, tyle jest na razie zarejestrowanych pacjentów. Tutaj jest ze mną również pan radny Paweł Topik, który razem z panią sołtys walczył o tą przychodnię. Jak pan myśli, jest szansa, że ta ilość pacjentów się zwiększy i że przyjdzie następny podmiot, który będzie tutaj prowadził tą działalność?
Myślę, że tak, ponieważ nawet w momencie, kiedy, ta, kiedy mamy problem z tą przychodnią, wiem, że są składane nowe deklaracje i to od osób nie tylko jakby z Ochli, ale też nawet z południa, tak, z Zajeleniowa, Marzęcin czy tego typu miejscowości. Myślę, że podstawowym problemem tutaj jest niedopuszczenie do odpływu pacjentów, którzy, którzy obecnie są. Problemem jest, ale myślę, że przy jakiejś współpracy miasta z N F Z i z lekarzem, który jest teraz i chce to prowadzić, oraz z lekarzem, który rezygnuje, jest to kwestia dogadania się między nimi, znalezienia jakichś form prawnych, które pozwoliłyby na ciągłość pracy. Można by lekarzowi na przykład temu nowemu wynająć już na normalnych zasadach, nie na zasadzie przetargu, ale na normalnych zasadach, na ten okres dwóch miesięcy przychodnie. Dobrą wolą jest też byłego najemcy, może nie powiem tutaj w formie jakiejś takiej dokładnej, ale przekazanie pacjentów nowemu lekarzowi. A z kolei N F Z myślę, że znalazłby procedury, które by pozwalały na takie płynne przejście bez wypisywania się mieszkańców. I myślę, że to jest podstawowy problem i tutaj te wszystkie strony powinny nad tym się zastanowić, żeby do tego doprowadzić, żeby po prostu doprowadzić do przepływu, automatycznego przepływu. Oczywiście później przetarg, wszystko tak jak powinno być prawnie w normalnej sytuacji załatwione, ale chodzi o te dwa miesiące, bo jeżeli doprowadzimy do tego, że będzie przestój w działaniu tej przychodni, też nie wiemy, co się wydarzy. No mamy takie, a nie inne sytuacje i, i w kraju, i, i za granicą, tak? To może się przeciągnąć kolejny miesiąc na przykład. E, mieszkańcy no, też się boją. Boją się wrócić, bo nie wiedzą na przykład, jak będzie ze stabilnością za pół roku, za rok. A jeżeli byśmy doprowadzili do tego płynnego przejścia, bez wypisywania się mieszkańców, tak, tylko na zasadzie po prostu wypełnienia jednej deklaracji na, na nowego lekarza, tutaj pana, który się deklaruje, no to myślę, że nikt by nie uciekł, a wręcz przeciwnie, widać by było, że nawet w chwili kryzysowej ta przychodnia potrafi wyjść z tego kryzysu, więc tym bardziej nowe osoby by się zapisywały.
Pan Rafał Bukowski, jest taka możliwość, żeby była ciągłość świadczeń medycznych?
No na ten moment chyba nie widzę takiej możliwości. E, tutaj pani z Narodowego Funduszu Zdrowia powiedz, wspomniała już, że spółka tak naprawdę kończy z końcem marca świadczenie usług zdrowotnych. Do Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej wpłynął wniosek o rozwiązanie umowy najmu. No, w umowie mamy trzy miesiące okresu wypowiedzenia. W tych trzech miesiącach zakład chciał przeprowadzić procedurę przetargową.
No i myślałem, że tak naprawdę ta, te świadczenia zdrowotne będą kontynuowane przez okres wypowiedzenia. No jak się dzisiaj dowiedziałem, niestety nie. Także na ten moment, no nie wiem, mogę powiedzieć, że dołożę wszelkich starań, żeby jakoś skrócić, zminimalizować ten okres, no ale no ciężko mi powiedzieć, co będzie dalej na tą
Czyli nie ma żadnej podstawy prawnej, żeby to, że tak, że tak powiem, żeby pan ominął przetarg i do tego czasu, żeby pan doktor leczył tutaj mieszkańców.
chwilę. Ominięcie przetargu powoduje wyższą strasznie stawkę za dzierżawę tej nieruchomości. Przetarg powoduje po pierwsze to, że ta umowa jest zawarta na czas nieokreślony, co dla lekarza prowadzącego tą przychodnią no, daje pewien spokój, że, że tak naprawdę będzie tutaj pracował, tak? Że może sobie rozwijać tą działalność, może sobie zbierać pacjentów, może ich leczyć i, i, i nie musi się martwić, co będzie jutro. Dzierżawa tej nieruchomości w trybie pozaprzetargowym no, nic nie gwarantuje. Ostatecznie i tak będę musiał rozp- utworzyć przetarg, ogłosić przetarg i go rozpatrzyć. Co w sytuacji, gdy do tego przetargu podejdą inne podmioty? No, lekarz też może za chwilkę powie, że czuje się oszukany, bo wszyscy go namawiali. Tutaj dostał taką umowę dzierżawy na krótszy czas, miał dostać później w przetargu. No, przetarg jest przetargiem, ma swoje określone ramy prawne. Ja nie gwarantuję za jego rozstrzygnięcie i kto go wygra. Dlatego wolałbym rozstrzygnąć, żeby lekarz, który tutaj z nami był, no stanął do przetargu i faktycznie miał już umowę na czas nieokreślony, w spokoju realizował swoje zadania.
Pan mówi, że będzie starał się to przyspieszyć. Ile?
Nie wiem, tak naprawdę musimy porozmawiać i z panem doktorem, który tutaj dzisiaj był z nami obecny, i, i z aktualną najemczynią tej nieruchomości. No i tak naprawdę z każdej strony musi być dobra wola, żeby coś przyspieszyć. No, nie ma dzisiaj tutaj z nami przedstawicielki Livia Med spółki z o o. Także no ciężko mi powiedzieć. Ja nie miałem z tymi paniami kontaktu w ostatnim czasie. Także no, trudno mi to udzielić. No, na pewno budynek jest przeznaczony na przychodnie i nikt tego nie chce zmieniać. Tak jak gdzieniegdzie słyszymy głosy, że prezydent Kubicki, nie wiem, chce go sprzedać, czy chce zrobić jakieś przedszkole. No nic tutaj takiego nie ma miejsca. Nie po to wydawał prawie dwa i pół miliona złotych, żeby teraz zmieniać przeznaczenie tej nieruchomości.
Mhm. Pan Zbigniew Sienkiewicz, da pan radę dwa miesiące poczekać na lekarza?
A mam jakieś inne wyjście? Muszę czekać. I mam nadzieję, że tak jak tutaj pan Rafał mówi i cała reszta, że jakoś to się na tyle skróci i, i tak to zrobią, że to będzie działało i te dwa miesiące, no musimy wytrzymać.
Może pan się przepisać.
Nie będę się wypisywał teraz i, i szukał znów w mieście, po prostu będę czekał. I mam nadzieję, że wszyscy pozostali, którzy tu jesteśmy, mają taką nadzieję, że to zostanie, będzie działało.
Pani Wando?
Ja też uważam, że ta przychodnia powinna istnieć tutaj.
Tak, ale ja pytam teraz, czy będziecie Państwo czekali, aż ktoś tutaj zacznie realizować te nowe świadczenia?
No nie mamy innego wyjścia chyba, musimy czekać, jeżeli, jeżeli tak będzie, ale wolelibyśmy, żeby jednak funkcjonowała ta przychodnia tak jak dotychczas.
Dziękuję bardzo. Pani sołtys, następni mieszkańcy przyjdą, ci będą czekali. Jak pani myśli, uda się?
Oczywiście, że tak. Od samego początku, bo mówię, te początki chyba najgorsze, jakie mamy, no teraz jest ten taki etap no, bardzo trudny, jakby na to patrzeć, ale y, ja dalej w to wierzę mocno i wiem, bo, bo mieszkańcom tak ważna sprawa jak opieka zdrowotna jest potrzebna, nie? A dwa, <laughs> patrząc na te piętnastominutowe dzielnice, no to tyle osób nie pojedzie do miasta robić korek, <laughs> tylko będzie tu na miejscu, nie? Mając aptekę, mając przychodnie, mając te inne rzeczy, które u nas już tak fajnie funkcjonują od wielu lat. Także ja jak najbardziej jestem dobrej myśli i trzymam za to wszystko kciuki i, i chcę tego dla mieszkańców, tak? Bo to myśmy się starali, bo na prośbę mieszkańców zostało to przegłosowane, te pierwsze początki <laughs> jeszcze dawno, dawno temu. Teraz miało być już tylko lepiej, no tak wyszło, jak wyszło. To jest życie po prostu, tak? Szkoda bardzo, że to w taki sposób się rozstaliśmy jakby z poprzednimi osobami, no ale co zrobić? Trzeba żyć dalej i trzymać się tego, w co się wierzy, czego się bardzo pragnie dla innych. No oprócz tego, że ja też jestem zapisana z mężem, więc jak najbardziej korzystam i się ogromnie cieszę z tej przychodni, szczególnie, że infekcje gardłowe teraz są bardzo częste. Także tylko mogę trzymać za to wszystko mocno kciuki i, i cieszyć się z tego, jeżeli przetrzymamy ten cały najtrudniejszy czas i później już tylko do przodu. Już tylko do przodu.
Jak Państwo słyszeliście, sytuacja prosta nie jest, bo z jednej strony y, trzeba czasu, żeby rozstrzygnąć przetarg na świadczenie y, usług medycznych, natomiast jest y, dużo dobrej woli i ze strony miasta, i ze strony mieszkańców, i ze strony lekarza, który ewentualnie mógłby świadczyć dla wszystkich tutaj te usługi. Y, Do sprawy będziemy wracali, a byli ze mną pani Danuta Bojar-Sołtys Ochli,
Dorota Danuta. Ale blisko.
pan Paweł Topik, radny miasta Zielona Góra, pani Joanna Branicka, rzecznik Lubuskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, pan Rafał Bukowski, dyrektor Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej w Zielonej Górze, pan Jakub Szczepański, lekarz i mieszkańcy, pan Zbigniew Sienkiewicz, pani Wanda Madej, pani Helena Świąder, pani Anna Krycka, pani Zdzisława Madej, pani Filipiak Maria i Piotr Madej. Nagranie i montaż wideo Krzysztof Filmanowicz, realizator dźwięku Rafał Wolny, za konsoletą w studiu Marcin Kosiński, a za uwagę dziękuję Elżbieta Samsel-Czerniawska. Do usłyszenia.
W każdy poniedziałek o czternastej piętnaście Radio Zachód Interwencje. Magazyn lubuskich dziennikarzy społecznych. Lokalne problemy mieszkańców. Konfrontacje stanowisk. Próba mediacji. Masz sprawę, o której opowiesz na antenie? Przyjedziemy do Twojej miejscowości. Dzwoń sześć sześć pięć zero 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 sto trzy. Radio Zachód Interwencje. W poniedziałek o czternastej piętnaście na sto trzy i sto sześć F M oraz zachód kropka p l.